Z serii Nikt nie pytał, wszyscy potrzebowali. Otwieram cały muminkowy kalendarz adwentowy z herbatkami w jednym filmiku. Na końcu podsumowanie i moje wrażenia odnośnie tego kalendarza. Wszystkie herbatki zapakowane są w takie kartoniki z muminkiem, a od spodu znajduje się nazwa herbatki po fińsku, szwedzku i angielsku. Miejsce otwarcia ma kształt serduszka. W pierwszym okienku znajduje się czarna herbata o nazwie Magiczny Potion Mamy Muminka z płatkami róż, aromatem rabarbaru i truskawki. Pod dwójką ukryła się zielona herbata o nazwie Jesteś wyjątkowa z truskawką, płatkami słonecznika i aromatem poziomki. Podczas otwierania trzeciego okienka ucierpiał mój otwieracz. W środku jest czarna herbata Kochanie z płatkami i aromatem kwiatu słonecznika oraz poziomek. Czwórka. Zobaczysz, to rooibos z płatkami słonecznika i aromatem czekoladowego ciastka. Pod piątką jest biała herbata Moment Szczęścia z płatkami chabru i aromatem grejpfruta i aloesu. Mikołajki Fajna historia, czyli czarna herbata z jabłkiem i aromatem pieczonego jabłka. Szczęśliwa siódemka to różane sny lub słodkich snów. Czarna herbata z płatkami róż, aromatem francuskiej wanilii i czerwonych jagód. Ósemka nieskończoności to beztroskie, dobroduszne serce. Zielona herbata z imbirem, trawą cytrynową, skórką z cytryny i ich naturalnym aromatem. W dziewiątce mamy czarną herbatę Tęsknota za przygodą z płatkami słonecznika i aromatem ciastka z kremem. Dziesiątka to herbata rooibos o nazwie Mi też, ja też chcę, z truskawką, jej aromatem i aromatem wanilii. Jedenaście to marzenie na jawie w hamaku. Biała herbata z liśćmi maliny, lawendą i naturalnym aromatem maliny. W dwunastym okienku jest oczywiście, że wiem, czyli czarna herbata ze skórką i aromatem cytryny. trzynaście to herbata rooibos o nazwie Gotowy do startu z płatkami słonecznika i aromatem banana i wanilii. czternaście to zielona herbata zaskakująca, czarująca, gorąca miłość z płatkami chabru lub maliny. piętnaście to naprzód powodzenia lub daj z siebie wszystko, czyli czarna herbata z płatkami chabru lub maliny o aromacie jagodowej muffinki. szesnaście to biała herbata, a niech to diabli biorą, z jabłkiem, jego aromatem oraz aromatem gruszki i soku z granatu. siedemnaście to czas na zabawę, czyli czarna herbata ze skórką pomarańczy, jej aromatem i aromatem bergamotki. osiemnaście to czarna herbata o nazwie Cudowności Świata ze skórką pomarańczy i aromatem trufli oraz czekolady. dziewiętnaście to zielona herbata o nazwie O rany, nie dasz wiary z płatkami róż, aromatem wiśni i wanilii. dwadzieścia to kwaśny dowcip żart, herbata rooibos ze skórką cytryny i jej aromatem oraz aromatem cytrynowej tarty i wanilii. dwadzieścia jeden to czarna herbata wspaniale, cudownie z kurkumą, kardamonem, cynamonem i naturalnym aromatem chai. dwadzieścia dwa to puszyste chmurki, herbata rooibos z rumiankiem, cynamonem, aromatem wanilii, cynamonu i aloesu. Przedostatnie okienko pokonało mój plastikowy otwieracz. W środku mamy białą herbatę o rany, ups, z grejpfrutem, jego aromatem oraz aromatem truskawki i wanilii. W ostatnim okienku magiczna burza, czarna herbata z płatkami chabru polnego oraz aromatem wanilii i gruszki. Wszystkie herbatki są moim zdaniem dobrej jakości. Było jedenaście czarnych herbat, pięć rooibosów, cztery zielone i cztery białe. Sam kalendarz był bardzo porządnie wykonany i nie zawierał żadnego plastiku, co pozwala go w pełni poddać recyklingowi. Z tyłu znalazły się informacje o herbatach, ich składzie i sposobie zaparzania, również w trzech językach. Jedyny minus, który zauważyłam, to to, że herbatki były nie tylko identyczne jak rok temu, ale także były w tej samej kolejności co rok temu.
Co trochę zepsuło mi zabawę, bo mniej więcej pamiętałam, co poprzednio było. Niemniej jednak kalendarz uważam za solidną propozycję wśród herbatkowych kalendarzy adwentowych. W kolejnym filmiku otwieram cały kalendarz z czekoladkami. Zapraszam.